Dariusz Tytus Przywieczerski, skazany za udział w aferze FOZZ, wraca do Polski po 12 latach na Florydzie. Jak to możliwe, że wymiar sprawiedliwości potrzebował tyle czasu na ekstradycję? Materiał ujawnia zawiłości powiązań biznesowo-politycznych, zagadki FOZZ i kontrowersje wokół prywatyzacji banków. Po upływie 12 lat do Polski sprowadzony zostanie Dariusz Tytus Przywieczerski, który w przeszłości został skazany w kontekście afery FOZZ. Afera ta jest nazywana matką wszystkich afer w Polsce i była jednym z największych skandali finansowych w kraju. Jednak dlaczego ktoś, kto powinien odpowiadać za swoje czyny, mógł przez tak długi czas żyć w luksusach na Florydzie? Przebywał tam w pięknym domu z widokiem na malownicze morze, a ekstradycja zajęła aż 12 lat. Odpowiedź na to pytanie można znaleźć w analizie politycznej zmian w Polsce. Wydaje się, że poprzednia koalicja rządząca nie była szczególnie zainteresowana sprowadzeniem go do kraju, by stanął przed wymiarem sprawiedliwości. Wszystko zmieniło się jednak po przejęciu władzy w 2015 roku, kiedy minister sprawiedliwości nowego rządu wykazał się znaczną determinacją zmierzającą do sprowadzenia go przed polski wymiar sprawiedliwości. Historia pokazuje, że nawet po upływie wielu lat osoby zamieszane w takie afery nie unikną odpowiedzialności. Przywieczerski był postacią o ogromnych wpływach w świecie biznesu i polityki na początku lat 90., czyli w momencie intensywnej transformacji Polski z gospodarki centralnie planowanej na rynkową. Był kluczową postacią, mającą powiązania nie tylko z lewicowymi działaczami politycznymi, takimi jak późniejsi członkowie SLD, ale również z przedstawicielami służb. Współpracował także z założycielem Banku Inicjatyw Gospodarczych, który odegrał znaczącą rolę we wdrożeniu patologicznej prywatyzacji sektora bankowego. Proces ten zresztą był kontynuowany z entuzjazmem w kolejnych latach. Jeśli chodzi o Bank Inicjatyw Gospodarczych, to jego działalność w kontekście afery FOZZ była szczególnie interesująca. BIG zdobywał kontrolę nad większymi i prężniej działającymi instytucjami finansowymi o lepszej renomie, jak na przykład Łódzki Bank Rozwoju i Bank Gdański. Fakt, że mniejszy i mniej znany bank przejmował znacznie większe i stabilniejsze instytucje, już wtedy budził kontrowersje i był postrzegany jako element większej afery, w której intrygi finansowe były normą. BIG, poprzez swoje kredyty dla takich podmiotów jak Universal i samego Przywieczerskiego, stał się kluczowym graczem w machinacjach finansowych okresu. Należy pamiętać, że wszystko to działo się w okresie, gdy Leszek Balcerowicz pełnił funkcję ministra finansów. Chociaż Balcerowicz był znany jako architekt polskich reform gospodarczych, to jednak rozplątanie zawiłości związanych z aferą FOZZ sprawiało trudności nawet tak doświadczonemu ekonomiście jak on. Czy pana to zaskakuje? Nie jestem tym zdziwiony, ponieważ jednym z wiceministrów, który współpracował z Balcerowiczem, był Janusz Sawicki.
Był to człowiek związany z różnymi służbami, posiadający rozległą wiedzę na temat głośnej sprawy związanej z Funduszem Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, znanego szerzej jako FOZZ. Jest to jeden z kluczowych aspektów, które warto zgłębić, gdyż cała inicjatywa związana z wykupem polskiego długu miała w tle wiele niejasności. Długi były wykupywane w sposób, który pozwalał na osiąganie prywatnych korzyści kosztem państwa, co oznaczało, że były to działania niemoralne i niezgodne z etycznymi standardami. Kolejnym nie mniej istotnym tematem był sektor bankowy, zwłaszcza działanie banku znanego jako BIG, który z czasem przekształcił się w Big Bank Gdański, by ostatecznie przeistoczyć się w Bank Millennium. Warto wspomnieć, że jedną z głośniejszych afer związanych z tym bankiem był czas, gdy jego prezesem był Bogusław Kot, zaliczający się do bliskiego otoczenia ówczesnego prezydenta Kwaśniewskiego. W tamtym okresie Bank Gdański odegrał znaczącą rolę w skandalicznej sytuacji, kiedy to oskarżano prezydenta o kontakty z osobą o nazwisku Ałganow. Działo się tak, ponieważ przedstawiono dowody, że Kwaśniewski zamiast brać udział w podejrzanych spotkaniach, wykorzystywał kartę bankową w innym miejscu, co miało być argumentem po jego stronie. Te kontrowersje pokazują, że środowisko polityczne związane z późniejszym Sojuszem Lewicy Demokratycznej oraz członkami Unii Wolności było świadome tych nadużyć i niestety przymykało na nie oczy. Dotyczyło to także nieczystych aspektów transformacji sektora bankowego w Polsce, co miało miejsce podczas procesu prywatyzacji, który dosyć często daleki był od ideału. Przechodząc do kwestii FOZZ, czyli Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, zadaniem tej instytucji było wykupywanie polskiego długu zagranicznego po niższych cenach. Celem było oszczędzenie krajowych środków finansowych. W praktyce jednak fundusz stał się narzędziem do tworzenia gigantycznych prywatnych zysków dla szeregu osób, które wykorzystywały sytuację do zawierania intratnych transakcji na własny rachunek, co przyczyniło się do potężnej afery gospodarczej na skalę o wiele większą niż pierwotnie zakładano. Czy można stwierdzić, że te pieniądze trafiały do kieszeni osób związanych z aparatem władzy, służbami bezpieczeństwa oraz ludźmi zajmującymi wysokie stanowiska państwowe? To prawda. Na podstawie dzisiejszej wartości pieniądza strata ta szacowana jest na dziesiątki miliardów złotych. Była to więc operacja o ogromnym zasięgu, z dużym prawdopodobieństwem kontrolowana przez ówczesne służby specjalne. W strukturach nadzorczych Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego zasiadał Dariusz Rosati. To obecny prominentny polityk Platformy Obywatelskiej, który obecnie często występuje w mediach, zwłaszcza krytykując rząd polski i udzielając mu lekcji. Natomiast pytanie pozostaje otwarte, czy Przywieczerski skazany na 3,5 roku więzienia faktycznie odbędzie wyrok, czy może jego wiedza przyczyni się do rozwikłania zagadnień, które, jak pan wspomniał, wciąż pozostają nierozwiązane, a minister Balcerowicz nie potrafił znaleźć odpowiedzi? To istotne, czy Przywieczerski zechce podzielić się swoją wiedzą, która zdaje się być kluczowa, może uzyskać specjalny status w tej sprawie. Czy mógłby stać się świadkiem koronnym?
To prawdopodobne, zwłaszcza że sprawa nie jest zamknięta i wiele wątków wciąż nie zostało wyjaśnionych. Warto przypomnieć, że afera FOZZ była związana z tragediami, tajemniczymi i podejrzanymi zgonami. Wśród nich należy wspomnieć Michała Falzmanna, inspektora Najwyższej Izby Kontroli, bezpośrednio zajmującego się tą sprawą, oraz prezesa NIK, Waleriana Pańkę. Zaskakująca była również śmierć wicepremiera Ireneusza Sekuły. Mam osobiste wspomnienia z tamtego okresu, kiedy to prowadziłem badania do mojej pracy doktorskiej, której tematyka obejmowała zagraniczne zadłużenie Polski u schyłku lat 80. Miałem wówczas dostęp do archiwum Banku Handlowego. Dotarłem do dokumentów świadczących o tym, że bank otrzymał zagraniczne kredyty, na przykład 50 milionów franków. Jednak dokumentacja milczała na temat ich dalszego losu, a także nie wyjaśniała, dokąd pieniądze te się podziały i innymi śladami ich przepływu. Z kolei brakowało informacji, czy te środki trafiły na polskie konta. Istniało więcej takich przypadków dotyczących znacznych kredytów przyjętych nie tylko we frankach, ale także w dolarach amerykańskich i jenach japońskich. Dostrzegałem tam zarzewie wielkiej afery finansowej, lecz z powodu nieprzychylności zewnętrznych okoliczności nie mogłem kontynuować swych badań naukowych. Postanowiłem podzielić się swą wiedzą z Anatolem Lawiną z Najwyższej Izby Kontroli, który poświęcił sprawie wiele uwagi. Jednak jego nagła, niespodziewana śmierć przerwała wszelkie postępy. Liczne osoby mogą obecnie mieć trudności z zasypianiem, jeśli proces ekstradycji rzeczywiście dojdzie do skutku. Szczególnie ci, którzy byli prominentnymi postaciami w polityce i gospodarce na początku polskiej transformacji ustrojowej, mogą poczuć wzrost niepokoju. Istnieje możliwość, że ujawnione zostaną nowe fakty na temat początków negatywnych praktyk, takich jak zawłaszczanie majątku państwowego przez prywatne osoby oraz niesławna złodziejska prywatyzacja, która często była wspominana jako jeden z ciemnych rozdziałów w gospodarczym rozwoju Polski. Był to czas kolejnych kontrowersyjnych afer prywatyzacyjnych, które dotknęły różne sektory, w tym sektor bankowy. Warto przypomnieć, że w 1994 roku doszło do głośnej afery reprywatyzacyjnej związanej z działaniami wokół Banku Śląskiego. W tamtym okresie funkcję ministra finansów pełnił Marek Borowski, który współcześnie jest politykiem związaną z Platformą Obywatelską. Pod kątem politycznym, czy obecny moment jest właściwy na odkrywanie prawdy na temat afery Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego? Osobiście uważam, że sytuacja, w której się znajdujemy, to dowód na dobre i bliskie relacje z władzami Stanów Zjednoczonych. Aktualnie oczekujemy wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w USA. To wydarzenie jest efektem przyjaznych stosunków, jakie łączą oba kraje, a także pozytywnego nastawienia względem Polski ze strony prezydenta Donalda Trumpa.
Przypomnijmy, że podczas swojej obecności w Warszawie, na Placu Krasińskich, Trump wygłosił jedno z najbardziej poruszających i szlachetnych przemówień, które w pełni uznało polskie bohaterstwo. Takie gesty mają ogromne znaczenie dla stosunków międzynarodowych. Jednakże pomimo tych słów wsparcia i uznania, nie nastąpiły później żadne szczególnie korzystne wydarzenia dla Polski ze strony Stanów Zjednoczonych. Pozostaje mieć nadzieję, że wszystko jeszcze przed nami i że nadchodząca wizyta prezydenta przyniesie jakieś konkretne ustalenia. Proces ekstradycji jest pozytywnym sygnałem. Warto podkreślić, że Dariusz Przywieczerski nie był jedyną osobą odpowiedzialną za aferę FOZZ. W rzeczywistości mózgów całej operacji było znacznie więcej. Jak dotąd on oraz Grzegorz Rzemek, który pełnił funkcję dyrektora generalnego funduszu, to nieliczni, którzy ponieśli konsekwencje swoich działań. Wydaje się jednak, że cały proceder był znacznie bardziej złożony i wiele osób było zaangażowanych w jego realizację. Mówiąc o Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, można porównać go do smoka, który posiada wiele głów, z których do tej pory jedynie dwie zostały usunięte. Symbolizuje to niekompletność działań wymierzonych przeciwko jego nieuczciwej działalności, której pełne konsekwencje wciąż nie zostały ujawnione. Fundusz ten stał się symbolem trudności, jakie napotykają organy ścigania w starciach z tak skomplikowanymi mechanizmami korupcyjnymi. Mamy wszyscy nadzieję, że przyjdzie dzień, kiedy uda się skutecznie zlikwidować wszystkie te głowy, a co za tym idzie odkryć nieznane dotąd fakty oraz kulisy jego działania. Takie wyjaśnienie miałoby nie tylko znaczenie w kontekście prawnym, czyli karnym, ale także historycznym i edukacyjnym. Pomogłoby zrozumieć, w jaki sposób przebiegała transformacja gospodarcza w Polsce i w jaki sposób niektóre decyzje mogły być sterowane przez tajne służby. Kluczową postacią w tym procesie jest Dariusz Przywieczerski, który jest już człowiekiem w starszym wieku. Aktualnie wiele osób liczy, że weźmie udział w wyjaśnianiu tej zawiłej historii, wchodząc w kooperację z polskim wymiarem sprawiedliwości i ujawniając prawdę na temat nieprawidłowości związanych z FOZZ. Jego potencjalne wyznania mogłyby oświetlić ciemne zakątki tego finansowego skandalu, który na stałe wpisał się w historię transformacji ustrojowej w Polsce. Wiedza ta mogłaby być nieoceniona zarówno dla badaczy przeszłości gospodarczej naszego kraju, jak i dla tych, którzy odpowiadają za kształtowanie przyszłości.
Zasubskrybuj po więcej wiadomości ze świata polityki.